Witam Cię serdecznie na kolejnej analizie Szkoły Forex, analizie tygodniowej, gdzie będę chciał Ci przedstawić mój plan inwestycji związany z euro-dolarem, funtem dolarem oraz w tym nagraniu również będziemy mówić o kontrakcie ropy. Jeżeli jesteś po raz pierwszy w Szkole Forex, jeżeli po raz pierwszy oglądasz naszą analizę, zachęcam Cię do tego, abyś zapisał się na naszym kanale YouTube, kliknął na, na link, który jest powyżej tego nagrania, który mówi subscribe, i po tym jak zrobisz to, jak zapiszesz się właśnie do naszego kanału, otrzymasz nagranie jako pierwszy. Nagranie jest publikowane w, w niedzielę, natomiast e, wysyłane do naszych wszystkich, e, można powiedzieć, wszystkich naszych słuchaczy w poniedziałek. Więc zapisując się do tego kanału, otrzymujesz je po prostu wcześniej. E, Te analizy, oczywiście są to analizy długoterminowe czy średnioterminowe i najczęściej tak możemy wykorzystać je nawet w poniedziałek czy we wtorek na początku tygodnia. Natomiast oczywiście dobrze byłoby, żebyś tę analizę już w niedzielę obejrzał i wiedział, jaki jest mój plan właśnie na ten tydzień. Więc zapraszam jeszcze raz do zapisania się do naszego kanału YouTube. Natomiast zaczynamy naszą analizę i zobaczmy, co się dzieje, jeśli chodzi właśnie o naszą inwestycję, nasze opcje. Krótki update, aktualizacja tego, co się działo w tym tygodniu. E, oczywiście te wszystkie moje wejścia znajdują się na stronie Szkoły Forex. Zapraszam również na przeanalizowanie mojego stylu inwestycji. Bardzo, bardzo można powiedzieć e, stylu innego, bym powiedział, i można powiedzieć niemalże kontrowersyjnego. Natomiast jeżeli chodzi o nasze jakby zyski, wyniki, wszystkie są publikowane na stronie, tak żebyśmy wiedzieli dokładnie, jak wygląda mój plan inwestycji, jak wygląda mój styl inwestycji przede wszystkim, jeśli chodzi właśnie o e, konkretne już transakcje. W tym tygodniu bardzo, bardzo słaby tydzień. Pierwsza, pierwsza rzecz, która jest ważna, teraz mamy czas wakacyjny, mamy ruchy. Jak zauważyliśmy, mówiliśmy o tym w wcześniejszej analizie, że te ruchy będą. W czasie wakacji mamy również duże ruchy. Problem jest taki, że te ruchy nie do końca są ruchami, które byśmy się spodziewali, tak? Z reguły, jeżeli inwestujemy, analiz-, robimy analizy, te ruchy, które są na rynkach, są z perspektywy analizy technicznej do pewnego stopnia przewidywalne, tak? Natomiast teraz to, co się dzieje, na, czyli co się będzie działo, szczególnie w tych właśnie miesiącach lipiec, sierpień, będziemy mieli momentum, ale one będzie mniej przewidywalne, więc musimy o wiele bardziej jakby uważać nasze wejścia i te wejścia, które będziemy robić, musimy jakby bardziej kontrolować, ponieważ ruchy niekoniecznie muszą być no, tak idealne, perfekcyjne, jeżeli można tak to nazwać, jak to jest standardowo w tych inwestycji w tym czasie normalnym, jeżeli byśmy mogli określić właśnie tak czas standardowy od września do właśnie tego czasu wakacyjnego.
Natomiast jeżeli chodzi o opcje inwestycji, wciąż one są, wciąż możemy inwestować, wciąż możemy zarabiać, więc dla osób, które inwestują w czasie wakacyjnego czasu tak naprawdę i nie patrzą jakby na, na to, że, że ten czas jest jakby inny w inwestycji i mamy inną zmienność rynku, mamy inne zachowanie, system cały czas się dopasowuje i cały czas daje nam dobre możliwości inwestycji i statystycznie mamy to udowodnione, więc dla tych osób tak naprawdę to nie gra najmniejszej roli, najmniejszego nie ma to znaczenia, jeżeli chodzi właśnie o czas ten inwestycji w czasie wakacji. Więc tutaj oczywiście wszystko jest uzależnione od naszego planu i pamiętajmy, ja to powtarzam non-stop, a to jest bardzo ważne, bo wiele osób tego nie rozumie, że nasza inwestycja i to, co robimy, jak podejmujemy decyzje, kiedy podejmujemy decyzje, jest uwarunkowane, czy też dyktowane przez nasz plan. I plan inwestycji, system nam to wszystko mówi. Czyli nie jest tak, że my sami sobie jakby szukamy możliwości i mówimy, no teraz otworzymy pozycję, bo nam się wydaje, że jest fajne wejście, tak? Nie ma takiej opcji. Wszystko musi być zgodnie z planem, którego my tak naprawdę używamy do inwestycji. I dlatego bardzo ciężko mówić o czymś, co będzie działało dla każdego. Jeżeli mówimy, załóżmy o inwestycji, mówimy o postawieniu stop, gdzie dajemy stop? I bardzo często pyta pytanie, Sebastian, gdzie dajesz swój stop, żeby obie przy wejściu w pozycję? Czy robisz to, robisz to powyżej średniej kroczącej, czy dajesz powyżej fraktala, czy dajesz załóżmy trzydzieści pipsów od wejścia? To pytanie jest tak naprawdę mało sensowne i mało konkretne, dlatego że mój system jest bardzo konkretny co do wejścia i również co do postawienia stopu, ponieważ kontrola ryzyka w tym danym wejściu musi być taka, a nie inna, żeby te, ten, ta pozycja miała sens. I teraz ja nie wiem, jak otwieracie pozycję, w jakim momencie, żeby stwierdzić, gdzie powinniście dać stop. Bo oczywiście stop, który dajemy, ma jeden bardzo ważny, właśnie bardzo ważną funkcję. W momencie, kiedy nasz stop zostanie wybity, czyli załóżmy otwieramy pozycję teraz, po to, że mamy przebicie, tak? Czyli wiele osób powie, mamy przebicie teraz na euro-dolarze i idziemy teraz w dół, tak? Przebiliśmy ważny poziom, zamknęliśmy poniżej i na podstawie momentum będziemy otwierać pozycję sprzedaży, tak? To jest załóżmy jedno z milionów, z miliona podejść, które możemy mieć, jeżeli chodzi o inwestycje. Teraz, jeżeli to powiemy, to nasze pytanie będzie bardzo proste. Co cena musi zrobić, żebyśmy my nie mieli racji, żeby ta analiza, ten nasze podejście, które tu zastosowaliśmy, już nie działało, tak? Czyli inaczej, kiedy cena udowodni nam, że nie mamy racji i się mylimy.
I oczywiście najprostszą opcją przy tym wejściu tutaj byłaby sytuacja, gdzie powiemy ok, jeżeli cena wybije w górę, zamknie powyżej tej linii lub też wybije ten wierzchołek, to my wiemy, że ten poziom, który został teraz tu przebity, nie jest już tak naprawdę poziomem, który będzie dobry i nie będziemy mieli sytuacji, gdzie możemy stwierdzić, że cena przebiła ten poziom i mamy dalszą kontynuację, ponieważ cena przebiła, ok, otworzyliśmy pozycję, ale wybiła w górę i zamknęła ponownie powyżej tego poziomu. Więc jeżeli ktoś miał stwierdzenie, że wybiliśmy w dół i powinniśmy iść teraz w dalszych spadkach, a cena udowodni tej osobie, że cena pójdzie w górę i zamknie powyżej, to automatycznie te pierwsze stwierdzenie jest już nieaktualne, tak? Zanegowane. Czyli inaczej powiedzieć, można powiedzieć, że ta osoba powinna wyjść z pozycji, zamknąć pozycję, bo to, co myślała, że się wydarzy, nie wydarzy się i zostało zanegowane. I na tym podstawie dajemy stopy. Więc wszystkie osoby, które do mnie piszą e-maile, zapytania, Sebastian, gdzie jest twój magiczny poziom na stop, jak ty wyznaczasz poziomy stopu, okay, w twojej inwestycji, to odpowiedź tak naprawdę u każdej z tych osób będzie inna i nie ma uniwersalnej, uniwersalnego sposobu postawienia stopu. I to jest ten cały najwa-, największy problem, gdzie wiele osób gdzie wiele osób naprawdę popełnia błędy. Dlaczego? Dlatego, że biorąc informacje gdzieś tam z forów, z blogów, z innych szkoleń wyrwanych z kontekstu, z jakichś tam e-booków, bierzemy tą informację i zakładamy, że to się sprawdzi również u nas. To, co te osoby mają i używają, to my to też zastosujemy i będziemy na tym zarabiać. Nie, niestety nie. To, co te osoby robią, jest w ogóle, nie ma znaczenia dla nas. Tak? Chyba że rozumiemy oczywiście to, co przed chwilą powiedziałem, naszą ideę wejścia w pozycję, nasz plan, który chcemy zrealizować i rozumiejąc to i wiedząc, gdzie zanegujemy nasze wejście, będziemy w stanie postawić nasze stopy i odpowiednio zarządzić pozycją i ryzykiem. I na tym polega inwestycja. To jest całe sedno inwestycji. Zrozumienie tego, co my chcemy zrobić. Niestety, e, czytając różnego rodzaju fora, e, czytając wypowiedzi osób początkujących, osób, które nie, nie często, można powiedzieć, są osobami początkującymi, ale inwestują już dość sporo na tej, na tych rynkach, e, i te wypowiedzi, które tam padają, te informacje, które tam są udzielane, jakiś tam magiczny stop, magiczne wejście, e, naprawdę, e, no, naprawdę dają mi dużo do myślenia, ponieważ Pamiętajmy, każde wejście, które robimy, każdy system jest bardzo precyzyjny. I jeżeli zmienimy jedną rzecz w systemie, to ten system systemu zyskownego może być fatalnie stratnym systemem. I to jest bardzo ważne. Niestety systemy są bardzo szybko modyfikowane i to mnie przeraża. Jak widzę, że ktoś bierze system, jakiś tam gdzieś znalazł, prawda, kupił, nieważne co, gdzieś tam ma jakiś system i nagle po tygodniu ten system jest zmieniany i ta osoba mówi, słuchaj, ja znalazłem opcję, która jest jeszcze lepsza. To, co ta osoba ma, jest super, a ja znalazłem lepszą osobę, lepszy, lepszą możliwość, prawda, i wszyscy idą w tą lepszą możliwość, a później się okazuje, że po pół roku każda z tych osób traci cały swój kapitał i to jest bardzo, bardzo niebezpieczne. Więc zdawajmy sobie sprawę, na czym polega inwestycja, jak my podchodzimy do inwestycji i spróbujmy robić to profesjonalnie, tak? Profesjonalnie oznacza decyzja świadoma, przemyślana z punktu widzenia systemu, który został przetestowany, który w stu procentach działa i tu nie ma żadnej wątpliwości i tak naprawdę co my musimy zrobić? Stosować się do tego i konsekwentnie podejmować decyzje, które wynikają z tego systemu. To jest profesjonalna inwestycja, nic więcej, tak? I co robi profesjonalny inwestor, trader? Lekceważy bardzo egoistycznie wszystko to, co mówią inni. Czyli jeżeli ktoś mi mówi, że mamy wejście na podstawie Fibonacciego, a ja Fibonacciego nie używam do wejścia, ignoruję tę osobę. Jeżeli ktoś mi mówi, że mamy piątą falę w Elliotta, a moje wejście nie, pod, nie bierze tak naprawdę z punktu widzenia mojego systemu, nie mam fal Elliotta, ignoruję to, co ta osoba mówi. Jeżeli trader jakikolwiek najlepszy na świecie mówi, że jest opcja sprzedaży, a ja mówię, że jest opcja kupna, bo mój system mówi, lekceważę tego najlepszego tradera na świecie i mówię, słuchaj, ty sprzedajesz, ja kupuję. Dlaczego? Bo ja wiem, że mój system działa, a to, co ty robisz, nie gra dla mnie roli. I to jest świadoma, profesjonalna inwestycja i po tym poznajemy inwestora, że jest profesjonalny, że nie da się go tak naprawdę namówić na nic więcej niż to, co robi od lat i to, co wie, że działa i będzie działało z punktu widzenia jego systemu. I to jest to, co musimy zrozumieć. Bardzo, bardzo, można powiedzieć, podstawowa lekcja inwestycji, ale musiałem to powiedzieć, bo wiele osób po tych e-mailach, zapytaniach, które są, jeżeli chodzi właśnie o komentarzach, widzę, że, że wiele osób po prostu tego nie rozumie. Nie rozumie najważniejszej istoty inwestycji. Inwestycja polega na wykorzystaniu systemu, który statystycznie został przetestowany, który działa i stosowanie się do tego systemu. Nic więcej nie jest w inwestycji. Nie ma żadnej możliwości jakiejkolwiek ingerencji w system. Robimy to, co system nam mówi i po prostu wystarczy go stosować. Okay? To jest to, co jest w inwestycji najważniejsze.
Ok, przechodzimy do eurodolara. E, eurodolar, opcja wejścia w pozycję. Gdzie będziemy chcieli wchodzić w pozycję? Co się dzieje na eurodolarze? Eurodolar jest na bardzo ekstremalnym poziomie. Natomiast mamy mocne zamknięcie, mocny ruch spadkowy, jeżeli chodzi o e, eurodolara i na chwilę obecną moim poziomem, który ja będę obserwował wejście w pozycję, to jest poziom dopiero sto jeden osiemnaście, tak? jeden osiemnaście to jest mój poziom, który mnie interesuje na chwilę obecną. I do momentu, kiedy nie dojdziemy do tego poziomu, okay, ja, kiedy dojdziemy do tego, przepraszam, poziomu, ja nie będę patrzył na wejścia na kupno, czyli kupno odpada. Ja chcę zobaczyć spadek do tego poziomu, żeby podjąć decyzję kupna. Jeżeli cena natomiast wybije w górę, to będę patrzył również na opcję sprzedaży, którym targetem będzie właśnie ten poziom. Okay? Teraz obserwujemy, to jest znowuż ten cały trik, jeżeli chodzi o inwestycje. My musimy obserwować, za mało informacji mamy teraz, żeby cokolwiek stwierdzić. Poza tym, że potencjalnie będziemy patrzeć na opcję kupna, ponieważ cena idzie w dół, wybiła w dół, tak, mamy mocne spadki, więc jeżeli cena dobije do tego poziomu w tym tygodniu, załóżmy, czy w przyszłym tygodniu, nie gra to roli, będę patrzył jako poziom wejścia w pozycję długą. I to jest mój plan na chwilę obecną. I ponieważ mój styl inwestycji jest stylem, no bardzo można powiedzieć takim nudnym, jeżeli możemy to nazwać, i leniwym, ponieważ moja inwestycja wymaga bardzo małego nakładu czasu, możemy sobie już wyobrazić, że jeżeli na eurodolarze mówimy o ruchu do sto, poziomu jeden osiemnaście, do którego nas jeszcze dzieli w granicach czterystu osiemdziesięciu pipsów, to możemy sobie wyobrazić, że potrzebujemy co najmniej jeszcze jeden tydzień, okay, co najmniej jeden tydzień, taki mocny tydzień ruchu, żeby tam dojść. Co w efekcie końcowym oznacza, że przez ten tydzień prawdopodobnie na eurodolarze wejścia w pozycję nie będzie. Tak? Czyli patrząc na inwestycje, możemy sobie eurodolara dać na naszą listę oczekujących wejść, ale możemy go sprawdzić we wtorek, w środę i zobaczyć, czy cena tam doszła, czy też nie. Jeżeli cena natomiast wybije w górę tutaj, będziemy musieli zrobić ponowną analizę i obserwować wejście ponowne. Czyli potencjał jest, że będziemy mieli wejście w pozycję, ale potencjalny poniedziałek raczej nie, wtorek nie, środa, czwartek. I to jest może takie stwierdzenie trochę dla wielu osób bzdurne, natomiast pamiętajmy, że cena nie ma odpowiednie ruchy, tak? Tygodniowy ruch jest taki i taki, załóżmy tygodniowy ruch, średni ruch, załóżmy e, euro-dolara tygodniowo to jest w granicach, nie wiem, dwustu dwudziestu pipsów, dwustu trzydziestu pipsów. Dzienny ruch standardowy, jeżeli chodzi o euro-dolara, to jest w granicach stu trzydziestu, przepraszam, tygodniowy ruch jest średni dwieście siedemdziesiąt, tu poprawka, czyli dwieście siedemdziesiąt pipsów mamy ruch tygodniowy, sto tak naprawdę dwadzieścia siedem pipsów mamy ruch dzienny i tyle średnio cena się porusza, więc jak mówiliśmy na ostatnich nagraniach, żeby cena doszła do pewnego poziomu, jeżeli chodzi o mój ruch, czyli jeżeli ja mam czterysta pipsów ruchu, który musi się wydarzyć, żebym ja otworzył pozycję, potrzebuję Półtora tygodnia, żeby cena tam doszła, tak? Oczywiście mamy czasem ekstremalnie duże ruchy, cena dojdzie wcześniej, tak? Więc tutaj musimy obserwować troszeczkę szybciej niż tak naprawdę półtora tygodnia, więc tak jak powiedziałem, potencjalnie środa, czwartek, należy spojrzeć na cenę, zobaczyć, gdzie ona jest i ewentualnie szukać wejścia w pozycję. Ten styl inwestycji jest to swing trading, a nawet position trading i on pozwala Wam na inwestycje ba- z bardzo małym nakładem czasowym, bardzo małym, ponieważ my możemy inwestować godzinę dziennie, piętnaście minut dziennie, w zależności czy mamy wejść, czy też nie mamy wejść, ale tak naprawdę ten nakład czasowy jest bardzo, bardzo mały i możemy kontrolować tak naprawdę wykresy na podstawie end of day. Co to znaczy end of day? Wiele razy zobaczycie to e, end of day. To jest taki skrót, który jest bardzo często używany w języku angielskim. To są wykresy na koniec dnia, czyli tak naprawdę nas interesuje świeca, która zakończy się, więc możemy dokładnie sobie sprawdzić wieczorem, co się wydarzyło z tą świecą i tak naprawdę nie musimy w ciągu dnia obserwować wykresów. To jest jedna z, z możliwości, które oczywiście możemy inwestować dla osób, które chcą inwestować krótko, nie chcą spędzać dużo czasu przed wykresami, to jest dobra opcja i fenomenalnie skuteczna, dlatego że inwestorzy, traderzy z dużym kapitałem inwestują na tych ramach czasowych. Jednodniowy, jednotygodniowy, jednomiesięczny. Inwestor, który ma kapitał, nie będzie się bawił w wykresy piętnastominutowe, jednominutowe, jednogodzinowe. To jest zabawa i tak naprawdę inwestor, który szanuje swój czas, inwestor, który chce zarabiać pieniądze, a nie pracować, będzie tak naprawdę patrzył na wyższe ramy czasowe i może zapomnieć o zabawie, tak? A, wy, a ramy czasowe poniżej wykresu czterogodzinowego są już, jakby nie patrzeć, zabawą, ponieważ bawimy się w przewidywania i, i tak naprawdę tutaj jakby płacimy za te nasze zyski, dużo, dużo płacimy, ponieważ czas, który poświęcamy, jest fenomenalnie duży do zysku, który osiągamy. I tutaj bardzo ważne sobie zadać pytanie zawsze, to zawsze moim studentom mówię, pamiętajcie jedną rzecz, jeżeli ktoś tak naprawdę spędza dwanaście godzin dziennie na wykresach, niech sobie pomyśli, co, ile mógłby zarobić pieniędzy, poświęcając te dwanaście godzin na inne rzeczy. I naprawdę wiele osób zdziwi się, że pracując dwanaście piętnaście godzin dziennie zarobiłoby więcej niż na forex, inwestując właśnie na forex. I to jest coś, co, co wiele osób sobie zdaje sprawę, tak? Jeżeli ktoś inwestuje godzinę dziennie czy piętnaście minut dziennie i zarabia dobre pieniądze, to jest inwestycja, ponieważ on tego nigdzie nie zarobi, tak? I to jest to, na czym polega fenomen i piękno inwestycji, oczywiście z mojej perspektywy. Nie neguję oczywiście inwestycji krótkoterminowej, inwestycji scalpingu, day tradingu, oczywiście nie neguję, każdy ma swój plan, każdy ma jakby swój, swój plan jakby zrealizowania swoich celów, Więc tutaj jakby to jest wszystko indywidualnie, natomiast moje podejście jest bardzo proste. Jak najmniej czasu poświęcić na analizy, jak najmniej czasu poświęcić na inwestycje, a jak najwięcej pieniędzy zarobić właśnie z tego czasu, który poświęciłem na tą moją pracę. Tak? I to jest to, czym ja się kieruję w moich inwestycjach, w moich biznesach i to jest najważniejsze moim zdaniem dla osoby, która ceni swój czas i tak naprawdę chce korzystać z życia, ale również mieć e, du- możliwości dużych zarobków. Euro-dolar w takim razie pasujemy. Teraz dlaczego ten euro-dolar na razie dla mnie nie ma żadnej możliwości? Sprawdziłbym również szwajcarskiego franka. I teraz co jest ważne, znaczy o czym, o czym chciałem tutaj powiedzieć bardzo krótko, ponieważ nie mamy czasu, takiego czasu, nie chciałbym tutaj zanudzać przez godzinę czasu, e, jeśli chodzi o jakieś tam e, większe, głębsze wywody na temat różnych tam zagadnień. Natomiast jeżeli chodzi o pary i e, korelacje. Korelacja jest bardzo ważnym czynnikiem, który wiele inwestorów, wielu inwestorów bierze pod uwagę. Czyli bierzemy dwie pary, które mają, które są z sobą powiązane, można powiedzieć, czyli cena tak naprawdę jednej pary, jednego instrumentu i drugiego instrumentu jakby oddziałuje na siebie. Czyli załóżmy, jak mamy euro-dolara i szwajcarskiego franka, dolar amerykański do szwajcarskiego franka, to wiemy o tym, że to są odbicia lustrzane. Czyli jeżeli euro idzie w dół, dolar szwajcarski frank idzie w górę. Korelacja w tym wypadku jest mniej więcej, korelacja jest mniej więcej w granicach dziewięćdziesięciu procent, więc jest bardzo duża, tak? Więc możemy powiedzieć sobie bardzo śmiało, że jeżeli euro będzie szło w dół, to szwajcarski frank musi iść w górę, tak? Oczywiście te ruchy indywidualne mogą być troszeczkę inne, natomiast na co warto zwrócić uwagę i po co używamy te korelacje właśnie, po co używamy te korelacje? Jeżeli popatrzymy z punktu widzenia inwestycji, jeżeli zobaczymy sobie na opcję wejścia w pozycję i załóżmy, chcemy wejść na euro-dolarze, chcemy wejść w pozycję długą, tak? Chcemy kupić euro-dolara. Co możemy zrobić? Możemy wejść na dolara szwajcarskiego franka i zobaczyć, czy tam jest sygnał przeciwny. Czy jesteśmy już na poziomie, który tak naprawdę jest dla nas poziomem, który jest dobrą opcją wejścia w pozycję. Jeżeli jesteśmy również tam, mamy sygnał na euro-dolarze i na dolarze szwajcarskim franku, oczywiście przeciwny sygnał, to jest to dobry czas na wejście w pozycję. Jeżeli natomiast jeszcze nie ma tego dobrego czasu na tej drugiej parze, to warto poczekać i dopiero atakować, dopiero wejść w pozycję, jak ta druga para dobije do danego poziomu. Ponieważ co się bardzo często dzieje, jak zauważycie, euro idzie sobie w dół, ok? Czyli mamy, załóżmy ruch, euro idzie w dół, Okay. Dochodzimy do poziomu na euro-dolarze, chcemy wejść w pozycję, mamy zielony sygnał na wejście, ale dolar szwajcarski frank jeszcze nie dobił do danego poziomu i jeszcze ma dalsze ruchy. I wtedy co się dzieje? Na euro-dolarze mamy bardzo trudne ruchy, konsolidacja lub bardzo małe wybicia, do momentu aż szwajcarski frank dobije do poziomu i jak dobije do poziomu dolar szwajcarski frank, wówczas mamy ruch na jednej parze i na drugiej parze. I do właśnie wyznaczenia tego czasu, kiedy atakować, kiedy wchodzić w pozycję, bardzo ładnie możemy użyć tych dwóch par. Również jeżeli mamy sytuację, gdzie jesteśmy w pozycji, a i chcemy zarządzić pozycją, nie wiemy, czy wychodzić, czy też nie wychodzić z pozycji, widzimy, że jesteśmy na danej parze na dobrym poziomie, ale druga para nam jeszcze tego nie potwierdza, to warto się wstrzymać, bo jeszcze potencjalnie będziemy mieli dalsze pchnięcie, dalsze ruchy i wtedy możemy jeszcze wyjść z pozycji, tak? Więc możemy używać korelacji tak naprawdę, e, można powiedzieć, w dość ciekawy sposób, do wejść w pozycję i do zarządzania pozycjami. I mamy wiele instrumentów, w których ta właśnie korelac-, korelacja jest bardzo mocna i możemy tak naprawdę to wykorzystać. Teraz jest strona internetowa, którą warto poleciłbym właśnie do analizy e, korelacji. I ta strona to strona, którą widzicie teraz tutaj. Mam się skopiować oczywiście ten sobie link. To jest forex ticket kropka co kropka U K i odpowiednie tools, więc to musicie sobie przepisać, ale jest fenomenalna opcja właśnie jeżeli chodzi o analizy, analizy właśnie korelacji. Jeżeli zobaczymy sobie na sytuację, co tutaj widzimy, widzimy różne pary. Możemy sobie wyznaczyć, jaką parę chcemy. Okay? Czyli wyznaczamy, załóżmy sobie euro dolara, euro japońskiego jena, funta dolara, dolarskiego franka i co widzimy? Widzimy bardzo fajną tabelkę, która nam pokazuje pięciominutowa korelacja, jednogodzinowa korelacja, wykres jednodniowy i widzimy, na jakich ramach czasowych mamy korelację i jak dużą korelację. Czyli możemy sobie zobaczyć, załóżmy korelacja, e, na przykład dla, dla zobaczenia, e, między dolarem kanadyjskim a australijskim dolarem mamy dziewięćdziesiąt trzy przecinek dwa procent, ale odwrotność, czyli je-, jeżeli mamy czerwony kolor, to jest się odwrotnie, czyli dolar kanadyjski idzie w górę, australijski idzie w dół, tak? I tutaj mamy fenomenalne obliczenia, jeżeli chodzi właśnie o te korelacje. Widzimy doskonale, jakie te korelacje są. Możemy robić mieć analizy dokładne, jeżeli klikniemy, mamy dokładną analizę tej korelacji, wykresy. Bardzo, bardzo fajna opcja, żeby sobie zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Dla osób, które tej stronki jeszcze nie znają, tutaj zapraszam i to jest ciekawa opcja właśnie, żeby zobaczyć, um, właśnie tą stronkę, um, i właśnie, no, jakby można powiedzieć, e, poobserwować sobie właśnie te ko-, korelacje.
Ok, kolejna opcja. Jeżeli chodzi o funta dolara. Funt dolar na chwilę obecną, ciekawa opcja, którą będę obserwował na funcie dolarze, to jest poziom jeden pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt siedem. Znowuż duży jeszcze ruch, który ja chcę zobaczyć. jeden pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt siedem to jest dopiero to, gdzie ja chcę patrzeć na wejście w pozycję. Oczywiście dla wielu osób bardzo naturalny poziom, ponieważ widzimy jedno dotknięcie, drugie dotknięcie, czyli mamy ważną linię wsparcia. Jeżeli zobaczymy sobie na ruch ceny na wykresie wyższej ramy czasowej, to co tu się dzieje, oczywiście widzimy fenomenalny poziom do otwarcia pozycji i oczywiście tu standardowo co możemy zastosować, jeżeli chodzi o to wejście, jeżeli chodzi o sytuację, możemy zastosować opcję w tym wypadku podwójnego minima. Wykres jednodniowy, wyraźnie to widać, mamy opcję jednego dotknięcia, wybicie w dół znowuż, kolejne wybicie, drugie dotknięcie i opcja wejścia w pozycji długiej, właśnie jeżeli chodzi o opcję tutaj na parze funcie dolarze. Również osoby, które patrzą na opcję formacji harmonicznej, która musi być jeszcze zweryfikowana. Tutaj osoby, które inwestują na podstawie Harmonic Tradera, wiedzą o tym. To jest ruch, który tak naprawdę się dzieje teraz i potencjał wejścia w pozycję na formację harmoniczną, który będzie wcześniej oczywiście, jeżeli chodzi o opcję otwarcia pozycji, będzie wcześniejsze wejście, ale jest to również opcja systemu Harmonic Trader na wejście w pozycję długą z targetem powyżej tych wierzchołków. I znowuż fenomenalny poziom, jeżeli chodzi o wzrosty. Te rejony tutaj wielokrotnie, wielokrotnie właśnie akceptowane i powinny również, powinna być również reakcja teraz przy wybiciu w górę. Jak dla mnie oczywiście, z mojej perspektywy, ja na podstawie formacji harmonicznej nie wchodzę w pozycję, ja patrzę na T V S, czyli wejście przeciwko trendowi. Ja chcę zobaczyć trend na razie spadkowy, jeszcze go nie widzę dokładnie. Jeżeli trend będzie mocny, będę wchodził przeciwko temu trendowi na kupno właśnie na pozycję długą. Kolejna opcja, ciekawsza, szybsza możliwość wejścia w pozycję. Powinniśmy mieć opcję wejścia tak naprawdę o wiele szybszego niż na tych parach, o których mówimy teraz. Jeżeli chodzi o ropę, na ropie mamy wiele szybsze ruchy, mocniejsze ruchy. Jest to bardzo fajny instrument do wejścia w pozycję, szukania wejść. Ludzie, osoby, które, traderzy, którzy szukają wejść na day trading, jednym z moim zdaniem z naj-, najlepszych instrumentów to jest właśnie ropa. Poziom siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt sześć. Poziom, który ja mam wyznaczony jako opcja wejścia w pozycję długą. siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt sześć.
To jest poziom, który ja, na który ja czekam, jeżeli chodzi o wejście w pozycję długą na ropie. Ta ropa już od dłuższego czasu e, szukam wejścia w pozycję długą e, i chcę zobaczyć wybicia jeszcze, jeszcze głębsze wybicie, jeżeli chodzi o ropę, i teraz poziom właśnie siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt sześć jest rewelacyjnym moim zdaniem poziomem na wejście w pozycję e, i na pozycję długą i na to będę czekał. To jest mój poziom, więc czekam na opcję dalszych spadków, kontynuację mocnego ruchu, mocnych ruchów spadkowych i będę szukał opcji wejścia w pozycję, czyli dla mnie ropa, wybicie w dół, opcja kontynuacji wzrostów, funt, również dolar, swing trading, długoterminowe wejście na kupno i euro będę obserwował, czy wybijemy teraz te dołki, czy będziemy szli dalej, będziemy pędzić dalej w dół. Poziom sto jeden osiemnaście jest poziomem dla mnie bardzo ciekawym, ale znowuż, jeżeli chodzi o wejścia bardziej krótkoterminowe, czyli średnioterminowe, będę patrzył na opcję kolejnych ruchów i jeżeli cena, załóżmy, wybije w drugim kierunku, wybije w górę, możliwe, że będę patrzył do ruchu spadkowego z targetem tym, o którym mówię teraz w wejściu, tak? Czyli jeżeli mam wejście na poziomie jeden osiemnaście, a cena wybije nie w dół, tylko w górę, to będę patrzył na opcję wejścia w pozycję średnioterminowe, w sprzedaż do poziomu jeden osiemnaście jako target, tak? Ponieważ do tego poziomu moim zdaniem idziemy. Okay? To tyle na dzisiaj, tak dwadzieścia osiem minut. E, wszystkie osoby, które dopiero dzisiaj dołączyły do nas i należą do tych kilkunastu tysięcy osób, które co tydzień obserwują e, właśnie nasze analizy, obserwują Szkołę Forex, aktywnie biorą udział w Szkole Forex. E, dziękuję za uczestnictwo, dziękuję właśnie za czas, który poświęciliście nam. Zapraszam do kolejnych analiz. Również w tym tygodniu rusza sesja egzaminacyjna. Właśnie we wtorek będziemy no, testować naszych studentów i będziemy patrzeć, jakie są statystyki, czyli ilu studentów e, no, pojęło naszą, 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 nasz sposób inwestycji, ile osób zarabia i jakie te zarobki są. Będziemy patrzeć na opcję właśnie zrozumienia naszego szkolenia, więc znowuż jakby czas na pewne analizy edukacji naszych studentów i we wtorek właśnie rozpoczynam tą sesję, która potrwa e, dwa dni plus sesja egzaminacyjna indywidualna, więc e, ciężki czas dla naszych studentów. E, wszystkim życzę powodzenia i oczywiście do zobaczenia na kolejnej analizie. Pozdrawiam, życzę wielu sukcesów w tym tygodniu, e, a osoby, które są na urlopie, e, życzę miłego urlopu, ale mimo wszystko oglądajcie nasze analizy. Mam nadzieję, że wiele się z nich uczycie i staram się jak najwięcej informacji właśnie dodawać dodatkowo, żeby te analizy jak najwięcej wnosiły w waszą indywidualną inwestycję. Dziękuję, do usłyszenia, pozdrawiam jeszcze raz.